Cześć, witajcie w kolejnej lekcji. Dzisiaj zagramy sobie hu hu ha, nasza zima zła. Zapraszam do ćwiczenia i oglądania. Jak zdarzało się na poprzednich lekcjach, ta piosenka została opracowana przez Beatkę Krzemień z Akademii Pianina. Oczywiście linki zarówno do jej grupy, jak i do naszej, gdzie można znaleźć te nuty, będą zamieszczone w opisie. A my nie przedłużamy, od razu przechodzimy do klawiatury. Jak widzicie, utwór jest w zapisie dość prosty. Mamy jedynie tylko małe tutaj zaskoczenie, utrudnienie, mianowicie pojawia nam się gdzieniegdzie, jak spojrzymy w pierwszej linijce, no i później w trzeciej, bliżej końca, mamy dźwięk gis, czyli G z krzyżykiem, czyli tutaj mamy gis w lewej ręce. I właściwie to jest jedyna taka niespodzianka, która nas może tutaj zaskoczyć. Więc właściwie to szykujemy sobie ręce, ponieważ będziemy tu mogli je sobie fajnie synchronizować ze sobą i powolutku liczymy i będziemy sobie ten utwór grać. Także bardzo fajne też ćwiczenie na koordynację i lekkie wprowadzenie, delikatne właśnie w świat czarnych klawiszy, jeżeli ktoś jeszcze nie miał okazji. Więc ręce szykujemy, a później tu mamy E, przygotowane ręce i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i razem ręce. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Generalnie jeszcze mamy repetycję, żeby powtórzyć właśnie od tego refrenu, ale my tu zajmiemy się po prostu już tutaj typowo problemami, które mogą się pojawić. Pierwsza linijka, jak na nią spojrzymy, no to widzimy tutaj trzeci takt, ręce nam się synchronizują, czyli mamy także raz, dwa, później trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Proponuję Wam tutaj zapisać sobie swoje palcowanie, które dla Was będzie wygodne, ponieważ to, że ja tak gram, wcale się tym nie sugerujcie. Spróbujcie sobie swoje palce. Tutaj one same powinny z siebie wynikać, więc na spokojnie jesteście w stanie to sami zrobić. Więc po prostu tu mamy taką sytuację. F, Gis i później mamy A. Lecimy sobie dalej, druga linijka, no to tutaj jest akurat dość proste wszystko. I później tu dopiero nam wchodzi na 4, w tym takcie czwartym, wchodzi nam dopiero E. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa i na 3 lewa ręka. 3, 4 i dalej już jest w trzeciej linijce, w trzecim systemie. Raz, dwa, trzy, cztery, później raz, dwa, przejmuje prawa, 3, 4 i razem raz, dwa, 3, 4. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Na raz, znowu mamy synchronizację. Raz, dwa i teraz 3. Mamy obydwie ręce przechodzą, zmiana. 4, wchodzi ręka lewa i wraca później na A. Raz, dwa, trzy, cztery, bo mamy całą nutę. Więc zagramy sobie na przykład jeszcze tą ostatnią linijkę. Tu jak kończyliśmy na H, ten motyw i później mamy raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tutaj w tym przedostatnim takcie prawa ręka przekazuje melodię po prostu lewej. I później wchodzi tutaj A. Więc jedyną niespodzianką, jaką tutaj mieliśmy, no to po prostu ten G tutaj z krzyżykiem, czyli po prostu był to klawisz GIS w lewej ręce. I to było jedyne zaskoczenie, które nam się tutaj mogło pojawić. Więc myślę, że w tej lekcji to będzie wszystko, ponieważ generalnie jest to bardzo prosty utwór, więc jesteście w stanie to na pewno sobie bez problemu sami rozgryźć. Nic Was tutaj raczej nie powinno zaskoczyć. Jeżeli cokolwiek takiego by się pojawiło, piszcie śmiało komentarz na przykład na dole pod tym filmem, albo na Akademik Pianina właśnie tutaj u Beatki, albo na naszej grupie. Również Beata tutaj u nas jest na grupie, więc możecie śmiało do niej pisać, czy po prostu posta na naszej po prostu grupie i Beata na pewno się odezwie, a jeżeli nie, to ja ją tam oznaczę, będzie wezwana pod tablicę. Ok, myślę, że teraz to już będzie wszystko. Dzięki za dzisiaj, dzięki za uwagę, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, polecajcie kanał dalej, jeżeli Wam się podoba to, co robię. Do zobaczenia w kolejnej lekcji, trzymajcie się, dzięki, cześć.